Siemano. Dziś wpadłem na pomysł, kurde, ale mnie ta świetlówka razi. Dziś wpadłem na pomysł, żeby nagrać recenzję starych, dobrych gier. Wiem, miałem nagrać Minecrafta, ale Minecraft mi się co chwilę zawieszał, później psuł, wywalało, a idź z tym gównem. Dobra, no to z- będzie recenzja starych, dobrych gier. No, tej gry. Pudełka niestety już nie mam. A, w grze mamy cartridge. A jeśli załączymy grę, a nie będzie tam cartridge'a, to będzie załączone, ale się nic nie zaświeci. O. I no teraz dopiero zadziała. No i każdą grę sobie ładnie stestujemy. No, jakąś tą kamerę muszę tak mieć. Mamy tak. King Boxing. O! Kurde, trochę ciężko będzie z kamerką. Zaraz. Wait. No stój kamerą. Kamerą. Pauza. Dobra, jestem po przerwie. Pierwsza gra. King Boxing. Fajne intro. No i to był King Boxing. Teraz przejdziemy do The Wall. The Wall. Oj.
Dobra, coś się zbugowało. A teraz C S. Wielki finał C S-a tu mamy. Uj. No i to był King C S. Teraz przejdziemy do tank. Co, będę tu tankował? Hipnoza. No i to był tank. O tankowaniu. A teraz risking. Podróbka Mario normalnie. No i to był Risking. A teraz pora na F jeden dwa tysiące dziesięć. Wrrrm. O, mogę mapki wybrać. Brrr. Brrr. Oj.
Oj. No i to był F. O. Zachęcam do kupywania tego, a teraz cześć. P C P.